Czołówka dzisiejszych wiadomości. Kontrowersyjna debata w Końskich przyciąga uwagę mediów i wzbudza falę emocji. Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki staną do pojedynku, jednak niespodziewanie pojawiły się zdjęcia z siedmioma mównicami, wywołując spekulacje o ewentualnym udziale innych kandydatów. Sławomir Mentzen ostro komentuje sytuację jako cyrk. Jakie zmiany czekają nas przed piątkowym starciem?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Piątkowa konfrontacja w mieście Końskie wywołuje niemałe poruszenie oraz niemało sporów. Do internetu trafiło teraz zdjęcie z przygotowań do tego wydarzenia. Pomimo że w debacie miało uczestniczyć jedynie dwóch pretendentów, to na sali widziano co najmniej siedmiu mówców. Głos w tej sprawie postanowił zabrać Sławomir Mentzen, który zdecydował się nazwać całą sytuację cyrkiem. Debata między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim od samego początku była źródłem licznych kontrowersji. Przypominamy, że starcie zostało zaplanowane na piątkowy wieczór, jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwudziestej. To ważne wydarzenie będzie transmitowane przez stacje takie jak T V P, T V N dwadzieścia cztery oraz Polsat News. Jednakże kandydat z ramienia PiS na prezydenta wciąż nie potwierdził oficjalnie swojej obecności. Co więcej, Telewizja Republika, która nie uzyskała zgody na współprowadzenie tego spotkania, zaplanowała organizację alternatywnej debaty, mającej miejsce również w Końskich, ale rozpoczynającej się godzinę przed głównym wydarzeniem. Całą tę sytuację dodatkowo zaognia fakt, że w zaplanowanej dyskusji udział mają wziąć jedynie Trzaskowski oraz Nawrocki. Z tego powodu pozostali pretendenci postanowili pojawić się osobiście w Końskich, aby wyrazić swój sprzeciw wobec wykluczającej ich sytuacji. Zaskakująco, w internecie pojawiło się zdjęcie z przygotowań, na którym widać siedmiu mówców przygotowujących się do debaty. Czy to może oznaczać, że jednak pozostali kandydaci również zyskają prawo do zabrania głosu? Ten nieoczekiwany rozwój wydarzeń postanowił skomentować Sławomir Mentzen, który nie ukrywa swojego niezadowolenia i krytycznie wypowiada się o cyrku, który jego zdaniem dzieje się wokół całego wydarzenia. Czy rzeczywiście zobaczymy więcej uczestników debaty, czy też wszystko pozostanie zgodnie z pierwotnym planem? To pytanie wciąż pozostaje bez odpowiedzi, powodując liczne spekulacje wśród opinii publicznej. Do pewnego miasta w województwie świętokrzyskim przybyło wielu kandydatów, którzy planują pojawić się zarówno na wydarzeniu organizowanym przez T V Republika, jak i wziąć udział w kolejnej debacie, której transmisja zaplanowana jest na godzinę dwudziestą. W międzyczasie dziennikarz telewizji Polsat News, Bartłomiej Maślankiewicz, podzielił się z użytkownikami internetu fotografią, na której uwiecznił aż siedem mównic. Jest to sprzeczne z wcześniejszymi zapewnieniami organizatorów, którzy informowali, że w debacie uczestniczyć będą jedynie Rafał Trzaskowski oraz Karol Nawrocki.
Liczba mównic rośnie, a chętnych do udziału w debacie przybywa. Co wydarzy się o dwudziestej? Zastanawia się dziennikarz Polsat News. Warto przy tym zwrócić uwagę na intrygujące kontrowersje wokół tego wydarzenia. Tymczasem Sławomir Mentzen, który nie planuje podróży do Końskich, postanowił wyrazić swoje zdanie na temat obecnej sytuacji, wskazując na jej niecodzienny charakter. Nazwał to wszystko cyrkiem, co podkreśla jego krytyczne stanowisko wobec całego przedsięwzięcia. Zdaniem Mentzena jest to obrzydliwa ustawka, mająca jedynie na celu podtrzymanie istniejącej dwuwładzy między Koalicją Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością. Jego wypowiedzi wzbudziły wiele emocji wśród obserwatorów politycznej sceny, czyniąc wydarzenie jeszcze bardziej interesującym dla opinii publicznej. W miarę jak zbliża się godzina rozpoczęcia debaty, napięcie rośnie, a wszyscy zastanawiają się, co jeszcze może się wydarzyć. Na miejscu, gdzie T V P organizuje debatę, widoczne są przygotowane liczne mównice, co z pewnością przykuwa uwagę, zwłaszcza gdy uwzględni się fakt, że do wymiany poglądów zostało zaproszonych jedynie dwóch debatantów. Jeśli ktoś jeszcze nie dostrzega, jak bardzo jest to manipulacyjne przedsięwzięcie mające na celu podtrzymanie dominacji dwóch głównych graczy politycznych, to chyba nie ma już na to rady, podkreśliła kandydatka Konfederacji w mediach społecznościowych, co odbiło się szerokim echem wśród internautów. Pomimo tego, to nadal nie wyczerpuje tematu. Kandydat do objęcia urzędu prezydenta R P twierdzi, że cała ta sytuacja jest niczym więcej jak farsą, której celem jest wyeliminowanie jedynego przeciwnika, stającego jako realne zagrożenie dla obecnego układu. Należy tutaj wspomnieć, że Sławomir Mentzen już wcześniej zapowiedział, że ze względu na bardzo napięty grafik pełen kluczowych spotkań z wyborcami, nie zaszczyci swoją obecnością żadnego z zaplanowanych na piątek wydarzeń, ponieważ pragnie dotrzymać słowa danych swoim sympatykom. W dodatku warto zaznaczyć, że w licznych komentarzach przewijało się zdanie, iż pięć mównic byłoby absolutnym minimum, uwzględniając dwóch dyskutantów i trzech prowadzących. Tymczasem reporter Polsat News przybyły na miejsce relacji zauważył aż siedem takich instalacji, co budzi pewne zdziwienie i rodzi pytania o sens całego przedsięwzięcia. Otoczenie debaty, pomimo iż przygotowane dla dwóch osób, tętniło życiem, a liczba obecnych mównic nieoczekiwanie wzbudzała więcej pytań niż dostarczała odpowiedzi.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.